Proszę. Proszę.
Dzień dobry, dobry wieczór. Można zadać dwa pytania?
Proszę.
To pierwsze pytanie, bo jak sam pan mówił, partia Konfederacja składa się z ugrupowań z Ruchu Narodowego, Partii Wolności, tam Partii Korwin, jakkolwiek się teraz nazywa, no i Korony Grzegorza Brauna.
Mhm. Dobra.
I moje pytanie polega na tym, no bo ostatnio pojawiły się, no może nie konflikt, ale zgrzyty chociażby na linii właśnie Ruch Narodowy, a Partia Wolność, gdzie po wypowiedzi pana Bosaka na temat miejsc pracy i tam ludności w danym kraju pojawił się zgrzyt właśnie na linii pan Krzysztof Bosak, a pan Janusz Korwin-Mikke. I czy nie obawia się pan, że w przyszłości te różnice światopoglądowe, no bo jednak Ruch Narodowy tam przedstawia trochę jednak tego protekcjonizmu, w przeciwieństwie do takiego dzikiego, wolnego rynku pana Janusza Korwin-Mikkego. I czy nie obawia się pan, że w przyszłości, w tej, w tej kadencji, przez te cztery lata, te różnice, te światopoglądowe mogą się w pewien sposób coraz bardziej uwypuklać i mogą one prowadzić do no, przyszłych konfliktów we, wewnątrz partii, co może nie zniszczy Konfederacji, Konfederacja może się nie rozpadnie, o czym mówił pan Janusz Korwin-Mikke, kiedy piastował, aby stworzyć trzy osobne koła poselskie, ale czy jednak może to nie wpłynąć negatywnie na przyszłe możliwe wyniki wyborcze Konfederacji, gdyż na przykład część elektoratu, część wyborców może stwierdzić po zauważeniu, że no są jednak pewne konflikty, tak, że tutaj ci konfederaci się kłócą między sobą. Czy nie może to doprowadzić do jakby spad, spadku poparcia? No i czy mógłby się pan do tego ustosunkować? A natomiast drugie pytanie trochę, trochę z innej beczki. A propos tutaj Lewicy Razem, bo zawsze mnie zastanawiało, dlaczego po tylu latach socjalizmu, no i komunizmu w Polsce, no już nie będę tutaj rzucać żadnymi inwektywami w ich stronę, natomiast ciekawi mnie tutaj, dlaczego no, partia no, socjalistyczna, no, komunistyczna z no, byłymi P Z P R-owcami na czele, no, chociażby z panem Czarzastym, dlaczego ludzie wciąż głosują na socjalistów i komunistów po tylu latach komuny w Polsce? Dziękuję.
Dobrze. Zacznę od pierwszego pytania.
Bardzo dobre pytanie.
Bardzo ładne. Bardzo, bardzo ładne. Tak. To może zacznę od pierwszego pytania. Faktycznie są różnice i nikt nie będzie nawet udawał, że będzie, nikt nie będzie udawał, że ich nie ma. Nikt nie będzie na siłę próbował zacierać tych różnic pomiędzy partiami wewnątrz, pomiędzy ideami, które, które wyznają. Natomiast są właśnie jakieś pryncypia, które nas łączą. Faktem jest, że podchodzimy często do tych tematów z dwóch różnych pozycji. Natomiast oczekujemy tego samego efektu i oczekujemy tych samych, i jakby mamy te same cele. Choćby przykład właśnie takiej obrony życia, czy jak najsilniejszej polskiej armii, czy upraszczania też podatków, tak?
To jest kwestia, że pewne cele są wspólne, choć możemy podchodzić do nich różnie. Tutaj odniosę się też do tej różnicy zdań pomiędzy Krzysztofem Bosakiem a Januszem Korwinem-Mikke. Sam Janusz Korwin-Mikke później prostował swoją, swój, swój komentarz na temat tego, co faktycznie Krzysztof Bosak miał na myśli. Dość może niefortunnie została przedstawiona pewna zależność ekonomiczna. Krzysztof przedstawił to w zbyt dużym skrócie myślowym. Natomiast to po co nam jest gospodarka? Nam ludziom. Jakby zacznę od, od, od podstawy totalnej. Po co nam w ogóle jest gospodarka? Czy ona jest wartością samą w sobie, czy jest narzędziem do naszej samorealizacji i naszego dobrostanu jako ludzi? Według mojej opinii to jest to drugie. Czyli budujemy dobrostan narzędziem, jakim jest tam szerzej gospodarka. Ona ma służyć człowiekowi, czy narodowi w tym na przykład w naszym wymiarze, a nie być celem samym w sobie, czyli nie po to, żeby rozwijać tylko i wyłącznie wskaźniki ekonomiczne. Tak? To w takim razie tworzymy sobie bożka, to jest czysty materializm, który, który, który prowadzi do, który prowadzi w ogóle do, do, na manowce. I to tutaj jakby troszeczkę panowie się nie, roz, nie zrozumieli, więc, więc faktycznie wyszedł, wyszedł, wyszedł taki ferment. I Krzysztof Bosak podszedł do tematu w sposób jasny. Skoro gospodarka ma nam służyć, a chcemy rozwijać ten dobrostan, a dobrostan to nie tylko będzie sam, sam wskaźnik ekonomiczny, to powinniśmy też zastanowić się nad tym, czy faktycznie przyjmować imigrantów. Jasno, jako e, narodowcy mówimy, że nie, ponieważ to niesie ze sobą szereg kolejnych skutków. Migracje innych kulturowo osób e, z innych krajów w ogóle e, będą prędzej czy później powodować konflikty na tle narodowościowym, na tle religijnym, na tle kulturowym, będą tworzyły się getta, ci ludzie nie zasymilują się tak od tak. Yy, obrazilibyśmy ich nawet, oczekując, że to się wydarzy, ponieważ każdy z nas ma jakąś tam swoją świadomość. Na pewno poczuliby się Państwo urażeni, gdyby dzisiaj przyszli do Państwa przedstawiciele jakiegoś, nie wiem, niemieckiego landu i powiedzieli: dzień dobry, szanowni Państwo, to teraz zapraszamy Was do Niemiec, tylko jeden waruneczek, będzie dobrze zarabiać, mieć, mieć wspaniałe życie, ale jeden warunek, przestajcie czuć się Polakami. Da się? Nie wydaje mi się. Więc to jest podobny efekt.
Już teraz nie.
My nie możemy oczekiwać, że ktoś się będzie w stanie zasymilować tak po prostu, zwłaszcza w dużej, zwartej grupie ludzi. Jeśli mamy przykładowo milion Ukraińców ponad w Polsce dzisiaj, To obrazilibyśmy ich oczekując tego, bo, bo to jest nierealne raczej. Oni są na wyższym jakby takim narodowym poziomie swojej świadomości jako, jako tego, że są Ukraińcami, niż, niż nie są. I to jest nierealne. Inna sprawa może wyglądać w jakichś małych grupach ludzi, tak, że przyjedzie przykładowo, nie wiem, stu Polaków, albo no nawet Polaków, tak, gdzieś, gdzieś do jakiegoś zachodniego kraju i ich dzieci mają dzieci, ich dzieci mają dzieci i ich dzieci mają dzieci. I to jest gdzieś tam mniej lub bardziej naturalne, że wtedy już zaczyna się ta asymilacja tam w drugim, trzecim pokoleniu. Ale też wcale nie musi się to wydarzyć. Co, czego przykłady mamy właśnie na zachodzie Europy? Francja, Wielka Brytania, od choćby ostatni e, popularny terrorysta, który dostał, dostał kłem narwala, e, to był e, już w którymś pokoleniu e, imigrant, tak? To był syn imigrantów, czy, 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 czy wnuk imigrantów. I on nie stracił swojej tej pierwotnej tożsamości rodziców. To się nie wydarzyło z nim.
Tak jak Muslim, on do końca życia będzie.
Dokładnie. Więc pamiętajmy o tym, jak duża jest też siła naszy, naszej tożsamości. Yy, więc dlatego też stawiamy fakt, że skutkiem tego, że zatrzymamy migrację, bo to miał na myśli konkretnie Krzysztof Bosak, skutkiem tego, że zatrzymując migrację i zatrzymując, od, odpychając od nas te negatywne skutki, które wydarzą się z naszą tożsamością, czyli z tym jakby spójnością, tak, narodową, bo mówimy tu o spójności, czyli mówimy o tym, że generalnie, ciężko powiedzieć w ilu procentach, ale generalnie prawie wszyscy jesteśmy Polakami w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Nie ma między nami większych jakichś tam różnic czy konfliktów. <clears throat> Nie ma różnic i konfliktów cywilizacyjnych też. I dzięki temu faktowi jest no, choćby nawet w miarę bezpiecznie w kraju. I te negatywne skutki odsuwamy, ale jesteśmy w stanie przyjąć na siebie fakt, że może nam spowolnić gospodarka, bo to się może wydarzyć. Naturalnie, że może się wydarzyć. Tylko pytanie teraz, co jest ważniejsze? Co jest ważniejsze? Nasza spójność, nasza nasz, y, możliwość rozwijania się pokojowo, czy chwilowe skoki y, jakichś tam ekonomicznych, y, jakby to powiedzieć, właśnie wskaźników, tak? Co jest tutaj większą wartością? Na dłuższą metę, bo nie mówię w skali pięciu do dziesięciu lat, bo w skali pięciu do dziesięciu lat faktycznie możemy pewne skutki odczuć. I one nie muszą być wcale pozytywne. To fakt. Ale odpowiedzialnie do tego podchodząc, powinniśmy patrzeć na nasze dzieci i wnuki. Stąd jeszcze drugie pytanie. E, drugie pytanie.
Czemu na socjalizm głosujemy?
Aha, dobra, dobra.
Na komunistów.
Ja nie głosowałem nigdy.
Ciężko powiedzieć w zasadzie. Powiem tak. Jest pewna grupa ludzi,
Człowiek rosyjski.
jest pewna grupa ludzi w Polsce, która w każdym narodzie jest taka grupa ludzi, która niekoniecznie lubi się też utożsamiać w stu procentach ze swoim narodem. To też ma swoją nazwę socjologiczną, ojkofobia się nazywa. Ale już tak jakby wchodząc głębiej w temat. Dzisiaj, jeśli spojrzymy na to, dlaczego też tak duże poparcie społeczne jest na lewicy, otóż proszę zobaczyć, kto głosuje na, często na, na, na tą lewicę. Bardzo często są to mniej lub bardziej, czy ideowi, czy bezpośredni nawet spadkobiercy poprzedniego systemu, w którym tym ludziom nieco było lepiej, niekoniecznie muszą rozumieć skutki swoich, yy, swoich decyzji czy swoich propozycji. Mogą też po prostu yy, mieć z tego konkretne yy, korzyści, tak? Yy, więc to są jakby moim zdaniem takie główne yy, powody, ale nie chcę też yy, uchodzić za jakiegoś, nie wiem, eksperta od tego, bo nim nie jestem. Dlaczego ludzie głosują na lewicę?
Ja mogę pomóc.
Yy, proszę?
Ja mogę pomóc panu.
Nie, no, nie rozwijajmy się za mocno.
I to jest proste akurat.
Proszę?
To jest proste.
No, słucham.
Akurat tu mogę koledze wytłumaczyć. Jest taki podział w kraju na PiS i antyPiS, gdzie ten antyPiS się zjednoczył też z komunistami. Nikt nie patrzył. Proszę mi uwierzyć, dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy na przykład tu sto osób będzie przechodziło koło tego hotelu i, i będzie miało w tym momencie zagłosować i zobaczą listę antyPiS i PiS, to dziewięćdziesiąt osób nie będzie patrzyło, że na, na jedynce jest Czarzasty czy ktoś. Zagłosuje zresztą taką ordynację mamy, że nawet jeżeli część będzie świadoma, że to jest Czarzasty, to i tak ta jedynka wchodzi przeważnie.
No, nie do końca się z tym zgodzę, bo wyniki wyborcze pokazały zgoła coś innego.
No także, ale wie pan, że jest PiS, antyPiS. No, no dziewięćdziesiąt procent ty, akurat teraz jest takiego podziału.
No, nie zgodzę się, no wyniki pokazały zupełnie co innego, czterdzieści procent głosowało na Prawo i Sprawiedliwość.
No to tyle na no na przykład.
Więc, więc kwestia, ja uważam, że, że, że jest bardziej złożona moim zdaniem. Proszę.